Chciałbym was powitać w tym naszym mieście. Siedźcie tu do rana, bawcie się i zapamiętajcie to Orzesze. A ja mam jedno życzenie. Chciałbym dożyć i wyglądać tak jak wy.
Kochane frele i karlusy, życzę wam pięknej zabawy, słoneczko świeci i pamiętajcie, wiosna jest w sercu, a nie kaj indziej.
Tutaj dzięki współpracy właśnie Powiatu Mikołowskiego, Centrum Aktywności Miasta Orzesze e, udało się ogarnąć to wielkie, jakby na nie patrzeć, logistycznie przedsięwzięcie. Mamy tutaj występujących z Wodzisławia, z Rybnika, e, przyjeżdżała ekipa z Raciborza, z Suszca, z Pszczyny, e, są tutaj nasi mieszkańcy powiatu mikołowskiego, więc to magiczne słowo współpraca właśnie daje takie efekty.
Przed chwileczką żeśmy dopiero przyszli, ale, ale widzę, że wesoło. Będziemy śpiewać, chór Zorza.
Dzisiaj na nasze stanowisko na tych targach senioralnych dotarła moja druga książka Okruchy życia. Piszę to, co mnie trapi, co mnie bulwersuje, o czym myślę i takie myśli moje przekazuję.
Bardzo dobrze, świetnie to zorganizowane tutaj jest.
Jest ciekawie, pięknie, świetny pomysł. Także tylko powtarzać i się cieszyć.
Przygotowanie uczestników występujących jest kapitalne. Plener tu w tym miejscu wyjątkowo udany. Cieszę się. Przede wszystkim widzę, że ludzie są zadowoleni, to nasi seniorzy. Człowiek przestaje być aktywnym nie dlatego, że się starzeje, ale starzeje się skuli tego, że nie jest aktywny.
Świetne zespoły, naprawdę występy super. Będziemy brać z nich przykład, bo my też z Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
No, w Orzeszu se mi podoba moc. <laughs> My jsme z Hlučína, jsme ze Svazu invalidů Hlučín.
Atmosfera, no lepiej być nie może. Przepięknie, kawa, ciasto, jedzenie, co nam jeszcze brakuje? Czekamy przed występem, będzie...
Bardzo fajna taka wymiana międzypokoleniowa i naprawdę takie imprezy raz w roku myślę, że to jest fajny taki festiwal, ale nawet czasami chciałoby się więcej, bo widać tą świetną energię tych ludzi i wolę życia i organizacji kolejnej takiej imprezy, także gratuluję organizatorom i naprawdę kawał dobrej roboty, bo widać to po uśmiechach naszych seniorów.